No i znowu. Znowu. Dostaniesz? Pięknie wlazłeś. Trzeba było się patrzeć za siebie. Teraz on się... Nie, dalej się skradał ten gość. Tutaj był. O nie! O, to była najgłupsza decyzja w moim życiu. Już lepiej się na górze walczy z nimi. O, spokojnie. Jeszcze się uda. Wiem, że znajdą się takie osoby, które będą mówiły, a ja tu sobie lepiej grałem. Są takie osoby, co się chwalą, jak im dobrze szło. A się śmieją z takich ludzi, którzy starają się po prostu, żeby było ok. Dobra, wiem, że tu stąd wyjdziesz. No chodź. No chodź tu. Tam jest, dobra. O, jak wyskoczysz teraz z prawej, to będzie dobre. Dobrze, dawaj, dawaj, dawaj! Kurczę, jakim cudem mnie dostałeś? No. Z prawej, dobra. Dobra, teraz trafię. Jepy! Co, przy drzwi? O, no nie wiem. Tylko tyle? Tak po prostu?
Cholera. Muszę znaleźć inny.
Trzeba oknem pewno wyjść. Tylko którym? Tym? Nie, to jest zasłonięte. Góra. <clears throat> Oj, wyjechaliśmy z tunelu. A to oznacza powrót pewno śmigłowca.
Za nim!
O nie, idzie pan.
Chodzi!
Pan napakowany.
Załatwić go!
<laughs> Kurczę, no już.
Nadchodzą.
Wszyscy się uparli. Wszyscy na mnie. Tego dużego będzie ciężko załatwić. No nie, no zginę. Bo się nie mogę nigdzie ukryć.
Okej.
Chociaż mogę w zasadzie zeskoczyć na dół.
O, nie sądzę.
Tu jestem w miarę bezpieczny. Nie czuję się jakoś gorzej. No już, panie drogi. A gdzie jest pan śmigłowiec? On już powinien dawno być.
Udałaby się kurtka.
Ej! Jak się zakradł! O ty skubany. Ninja.
Wysiadać z mojego pociągu!
O! Ja mu współczuję. Się trochę martwię teraz skokami. Odkąd
Kurde, jak tu zimno.
zawaliłem kilka ostatnich skoków. No właśnie. Lepiej będzie dołem. Na koniec będziemy musieli tego pancerzonego mietka załatwić.
O, musiało boleć.
O Boziu jedyny. No to się namęczymy. Ale muzyka zaczyna nabierać tempa. Jest dobrze. No trafiam go czy nie? Ten pociąg będzie cały czas skręcał? Dobra, teraz go będę widział. Nie! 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 O, uciekłem w ostatniej chwili. Z tyłu? Nie, już myślałem, że z tyłu. Nie to, pistolet. Kurczę, on ma kamizelkę kuloodporną. O, mogę próbować tym pistoletem. Albo tym, to ma lepsze przebicie. Strzelba pistolet to. Nie wiem, jak to się nazywa, chyba w ten sposób. No, od razu lepiej. Co przebicie, to przebicie. Chodź tu. No. Ekstra.
Pociąg jedzie i jedzie.
No, końca nie widać. No nie, jest ten.
Załatwić go!
No nie. Hedziu?
No nie, znów ten mutant.
No i co mam z nim zrobić teraz?
Dobra, teraz. O, Zbychu spadł. <laughs> Jak ja tego zabiję. No dobrze, ale widzę, że... A, okej, widzę. Wiem już, jak go zabić. To przestań strzelać. Dobra. Pierwszy zakis poluzowany. Drugi zakis poluzowany. O kurczę, nie, no ja mu współczuję tego.
Przyślijcie śmigłowiec!
No, jeszcze tego brakowało.
Cholera, znowu ty!
Haha. Witam, panie Śmigłowcu, znowu się spotykamy.
Nie cierpię śmigłowców!
Dobrze, byle żeby do wagonu. Ej. Fuh.
No powiedzcie, jak ja mam niby zdjąć hello?
O, działko przeciwlotnicze. Ha, jakie mam szczęście.
Ostrożnie gwałtem odcinka!
No chodź tu teraz. Ha? Teraz ci już tak nie jest wesoło, co? Na to masz szczęście.
Oj, niedobrze!
Rakiety! Nie! Co ja mam zrobić? Zestrzel się. Niedobrze, Nathan, niedobrze. Oj, niedobrze. Zryj ołów!
Siedź w miejscu przez chwilę!
Dobrze, że tutaj nie mamy ograniczenia amunicji. A przy normalnych wieżyczkach są.
Juhuhuhu!
Yeah. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jak ten helikopter może wytrzymać tych naboi? Jest! No! Poszedł. Poszedł won. O, nie. To coś spadnie zaraz na...
Miłego spadania, dupku!
Zaraz na pociąg.
Ach, ale mam go dość!
Tu się namęczę, bo tu zaraz gdzieś jest ich dowódca. Nie wiem, czy na pięści się z nim walczyło, czy... Nie granat! No fagasie jeden. A nie mogę użyć tego działka, którego przed chwilą używałem? A idź ty pod... No. O, ale ładnie wpadł pod koła. No i zostało z niego nic. Już tak chyba najgorzej skończył ten z minigunem. A, wybuchło. Dobra, nieważne. Ale jakież to trzeba mieć szczęście. Jak ja rozwalę ten heli... O. Nie, Uzi nie chcę, nie lubię. O, jeszcze jest lepszy wybór niż... Dobra.
Chloe nie może być za daleko.
No jest ten gostek.
Nie przejdziesz! To teraz przejdę przez ciebie! Pokaż się!
Ciekawe co on O je. O, żeśmy się wyminęli. Ile on wytrzymuje kul? Co on jest? Pieprzonym Schwarzeneggerem? O kurde. Ten gościu i jego głupie granaty, no.
Pokaż się!
Już. Masz granat, o. Trzymaj. Ja też tak tobie zrobię. Jaki on żywy jest. Dobra. Biegnie.
Tylko na tyle cię stać!
No właśnie. No już bez hełmu nie jesteś taki dobry, co? Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Nathan. I piękna kontra. Już bez hełmu nie był taki dobry. A, to hełm zapewnia mu całą ochronę. O, jest mój sztylet, fajnie.
To moje frajerze.
O nie, o nie. Gość żyje. No.
<laughs> Znowu mi uratowałeś tyłek. Nic ci nie jest.
Wysiadaj z pociągu, Nate.
O czym ty mówisz? Masz pojęcie, przez co przeszedłem?
Nie prosiłam, żebyś zgrywał bohatera.
Chloe, przestań, nie mamy na to czasu.
Owszem, więc wysiadaj z pociągu, dopóki jeszcze możesz.
Mam cię zostawić z nimi?
Dokonałeś wyboru, Nate.
A czego niby oczekiwałaś?
Jak to czego? Że będziesz mnie osłaniał?
I tak było!
Jak mogłeś mnie bronić, targając dwie osoby?
Dobra, powodzenia z Flynnem. Pasujecie do siebie. Naprawdę nie mogę wierzyć.
Uuu. A, Flynn.
Nie wiesz, kiedy dać sobie spokój. I co? Żadnych kąśliwych uwag? Nic mądrego do powiedzenia?
Nie.
O nie, tym razem nie!
Stój! Wypuść go!
Zakończcie jego cierpienia!
No ekstra. Jestem ranny, muszę jeszcze uciekać przed całą grupą strażników. No jakby tego było mało, mam pecha. Na sam koniec oczywiście. Nie, Drake, jesteś szalony. Tylko je butle.
Teraz albo nigdy.
W taki oto sposób spowodowałem katastrofę pociągu. Okej. Czyli Lazarus jechał w jednym z pierwszych wagonów. I jemu się udało przeżyć. Rozdział 15, katastrofa kolejowa. I w ten oto sposób, moi kochani widzowie, dotarliśmy do początku gry. Teraz już wiemy, co doprowadziło do takiej katastrofy. Sam Nathan.
Uratuj Chloe. Genialnie.
Już nie pamiętam, z której to strony się szło. To nie z tej.
Kiepski pomysł.
Czyli potrzebowałem 3 sesji nagraniowych, żeby dojść do połowy gry mniej więcej? Czyli wiecie mniej więcej, no to powtarzam się, nie lubię tego.
Co ja sobie myślałem?
Wiecie, ile się zejdzie nagrywanie całej gry. I cała gra ogólnie. Do góry, Nathan.
Lepiej byłoby się puścić.
Ups.
No naprawdę. Daj spokój.
No weź nie chrzań.
Musiałem być wielkim bohaterem, co? Wow, wow. Debil.
Ups.
Wydaje mi się, że tę scenę mogli sobie darować, albo ją jakoś przyspieszyć. Bo w zasadzie robi się to samo, co na początku gry, więc to nie jest jakieś super ekscytujące.
Cholera.
A jednak trochę skracają.
Co jeszcze może pójść nie tak? Ten chyba wytrzyma. Jezu, ale mam dość tej wspinaczki.
Mam dość tej całej przygody, Nathan Drake.
To nie był dobry znak.
Dobrze, i teraz trzeba będzie z buciora wywalić. Dawaj, Nathan, idź! Dawaj gazu! Wow! On ma więcej szczęścia niż rozumu. Naprawdę. Próbował ratować Chloe i niestety no... Trochę się skłócili.
Terra firma.
Terra firma. To chyba z łaciny jest. Ziemia. Terra to jest ziemia, a firma? Znajoma ziemia? Dobrze, chociaż sztylet udało mu się znaleźć, nie trzeba go już szukać po raz kolejny. No i przesunę się trochę bliżej mikrofonu, żebym nie musiał się tak bardzo garbić. No po prostu ekstra.
Cholera.
Nathan się wykrwawia na śmierć, ale ruszamy do roboty.
Do roboty.
Cześć, drogi panie.
O, Holender. On będzie chyba szedł w tę stronę. Tutaj. Lulululu. Tutaj. No nie tak do końca tu. O, dobrze, dobrze. Zrób kółeczko. Ha! Jest. Dembalak sneaky bastard atakuje. Kurczę, ja za dobrze się skradałem, żeby zaraz później ginąć na kolejce. Taka fajna scenka, a ja w taki głupi sposób ginąłem. Prędzej czy później mnie zauważą, więc to skradanie się skończy kiedyś. Jak się zaczynam zastanawiać, czy to moje skradanie w tej chwili będzie miało jakiś sens, kiedy ja zaraz później zginę i będę musiał tą sekcję od nowa zaczynać. Dobrze, cofa się. Nie, jednak nie. Chciałem już iść. O, z tym nie będzie tak prosto. Od prawej strony lepiej byłoby go zajść. Co tutaj jest? Nic. No tak, że też on nie zmarznie. O, jest nasz znajomy.